Rozmowy, rozmowy, proszę Państwa.
Podstolików informuje wicepremier Beata Szydło.
Będą rozmowy.
Chcemy wypracować dobre rozwiązania, takie, które będą również spełniały oczekiwania środowiska nauczycielskiego i czekamy, bo jest miejsce przy tym stole również dla ZNP.
Będą te rozmowy, będą, będą.
Natomiast ciągłe próby w tej chwili właśnie takiego mieszania, takiego budowania napięcia są zupełnie niepotrzebne.
Będą te rozmowy, będą, będą.
Myślę, że one przede wszystkim szkodzą samym nauczycielom, którzy wrócili do pracy.
Praca w podstolikach rozpocznie się o 11 na Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. Szef ZNP Sławomir Broniarz zapowiedział, że związek nie weźmie udziału w jutrzejszych dyskusjach.
O, broniarz.
Dodał, że to z telewizji dowiedział się, iż miał otrzymać takie zaproszenie. Nie wykluczył jednak, że to do niego dotarło. Centralny Port Komunikacyjny i rozwój transportu kolejowego to szansa na nadrobienie wielowiekowych zapóźnień. Tak mówił dziś na dworcu Łódź Fabryczna premier Mateusz Morawiecki. Rząd przyjął dziś przepisy, które pozwolą na skomunikowanie nowego portu lotniczego z Warszawą i Łodzią. Ma to zapewnić budowa nowej linii kolejowej dużych prędkości.
To jest